Tak, dziewiątego listopada, niedziela, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pier-, piękny poranek, mglisty. Kocham takie poranki, daje zawsze uroku i mroku. Jak widać na załączonym obrazku, budowa domu dziecka ruszyła. Tylko kwestia czasu, jak będzie teren zamknięty i raczej nie będę mógł tutaj sobie przyjść, ponagrywać, ale póki co jeszcze można. No ale jak już ruszyła budowa, no to także tak mówię, dzień dobry o poranku pięknym, jesiennym, niedziela. Wybrałem się na spacerek, no bo czemu nie? Przejść się, trochę pooddychać świeżym powietrzem. No i właśnie tak jak to wygląda. Ruszyła budowa, będzie dom dziecka. No cóż, coś się kończy, coś się zaczyna. U mnie wszystko ok, poza tym, że spotkała mnie przykrość, właściwie dwie przykrości. Pierwsza przykrość to jest taka, że no byłem świadkiem ostatnio wypadku śmiertelnego przy kwadraciaku. Było jakoś piątego, szóstego listopada, około godziny siódmej po siódmej. Tir uderzył w kobietę pięćdziesięciopięcioletnią, która jechała rowerem. Kobieta nie przeżyła. No tragedia, wiadomo. I tak się zastanawiam, kogo to była wina, tej kobiety czy tira, ale raczej podejrzewam i przypuszczam, że tira, bo rower oraz ciało tej kobiety leżało jakieś dziesięć metrów od przejścia pieszo-rowerowego, więc można sobie wyobrazić, jaka to musiała być siła uderzenia. No kobieta nie miała szans, rower roztrzaskany, jak widziałem, i obok zwłoki były przykryte. No straszna tragedia. Ciekawe, czy kierowca zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. A druga przykrość, jaka mnie spotkała, to no cóż, straciłem ostatniego kolegę. Wisiał mi pieniądze, nieduże, bo trzydzieści złotych. Miał mi oddać, nie oddał i nie odda. Szczerze mówiąc, mam to gdzieś już. Nie musi mi oddawać, skoro on taki wobec mnie, to ja tym bardziej będę wobec niego taki. Myślałem, że jest w porządku. No niestety okazał się taki sam jak wszyscy, potraktował mnie tak samo jak wszyscy. Dopóki mają z ciebie jakąś korzyść, to są mili, fajni, do rany przyłóż, a jak już nie mają z ciebie korzyści, no to pokazują swoją prawdziwą twarz. Beczkę soli zjesz, a na człowieku się nie poznasz. Także pierdol się, panie Grzegorzu. Nie musisz mi oddawać tej kasy, nie będę cię ścigał za tą kasę. Nie będę cię bił, bo życie cię bije, po co ja jeszcze mam cię bić? Także fajnie było, że udawałeś mojego kolegę i wal się na ryj. Jakaś rura. Nie wiem, może to od tej lampy? Czy zburzyli jakąś lampę? Tam jest jedna. No jakby nie, ale cholera wie. Możliwe. No cóż, ruszyła budowa domu dziecka. Szczerze mówiąc, naprawdę myślałem, że dopiero od przyszłego roku. Ale widzę, że listopad i już zapieprzają już tego. No zobaczymy. No cóż, ogrodzą teren, nie będzie można wejść, więc możliwe, że to ostatni raz, jak tu jestem. Miałem nie nagrywać, ale dzisiaj się wyrwałem, znalazłem czas. Postanowiłem się wybrać na spacerek, zwłaszcza że jest taka piękna pogoda. Nie siedzieć w domu, ale i tak zaraz muszę wracać, bo no niestety opieka nad starszymi osobami, wiadomo, to jest, jest odpowiedzialność. Kurde, no. Naprawdę byłem przekonany, że dopiero od przyszłego roku ruszy ta budowa domu dziecka. A to już teraz. Nie wiem, czy lampę strącili jedną, czy nie. Nie, tutaj jest lampa. Chyba nie. Nie wiem, skąd ta betonowa rurka. No cóż, coś się kończy, coś zaczyna. Czy naprawdę w Oławie jest potrzebny drugi dom dziecka? Nie wiem. No ale cóż, przynajmniej coś będzie, a nie miejsce, które straszy. No, wyryli, wyryli, jak na innej planecie, kuźwa. No i tak to wygląda. <coughs> Dobrze, że się cieplej ubrałem, bo trochę zimno. Jak, jakby nie patrzeć, zaraz święta. Nowy rok. Kostki przywieźli.
I odświeżyli tą ścieżkę. Naprawdę przypomina mi to stare czasy, jak ta ścieżka nie była zarośnięta i właśnie była w takim stanie. Bo ciągle żeśmy samochodem jeździli, ciągle przyjeżdżała cysterna, przywoziła olej opałowy. Ta. No takie zmiany, nie było mi chwilę. No i już takie zmiany. Te lampy pewnie też zlikwidują ta pozostałość po moim domu. No nic, trzeba zawijać. Trzeba iść. Fajnie było tu przyjść w ten piękny, mglisty poranek. Jakby się chciało browara otworzyć i napić w tym miejscu. Fajnie, fajnie. Także z terenu mojego dawnego domu pozdrawiam i żegnam. Sayonara.